Rozwiązałem wasz problem. Na wszelki wypadek przez jakiś czas nie chodźcie jeszcze na szepczące wzgórze.
Nie może być. Coś tam się działo?
Rosnące na wzgórzu drzewo opanował zły duch. To on zabijał ludzi.
A jakżeście go przegnali?
Serce drzewa zostało opanowane przez jakąś istotę. Zniszczyłem i serce, i lokatora.
Znaczy się zmora. Nie wróci.
Nie. Wiedźmy, czy jak je nazywasz, panie lasu, powiedziały, że mam się upomnieć o zapłatę. Ponoć wiesz, czego chcą.
Wiem. Dajcie mi sztylet, zaródko wrócę. Oto i zapłata, przekażcie ją paniom.
Dlaczego obciąłeś sobie ucho?
Bo taka jest umowa. Wy jesteście obcy, nie wiecie, jak tu się żyje, a to uczciwa zapłata za opiekę.
Więc wszystkie te uszy w lesie...
Nie myślcie o tym, panie. Wy stąd odejdziecie, a my będziemy tu trwać, tak jak nasze dzieci i wnuki. Nad Velen nie czuwają ani bogowie, ani żaden władca. To ziemia niczyja. Kto chce przeżyć, ten sam sobie musi znaleźć pana.
Schowaj broń, kawalerze.
W rzeczywistości jest ładniejszy.
W rzeczywistości też jesteście inne niż na gobelinie.
No, przynieś.
Miałaś przynieść, nie oglądać.
Nie próbuj nam się przeciwstawiać.
Wybaczamy ci ze względu na zasługi. Dzieci są tłuściutkie jak prosiątka i słodkie jak karmel.
A teraz musimy porozmawiać z białowłosym.
Poznaję to znamię. Przecież to Anna, żona barona z Wrońców.
Ona nie należy do żadnego człowieka.
W jej wnętrzu dojrzewał owoc. Owoc z nasienia kogoś, kogo nienawidziła.
Pomogłyśmy jej. Zgodziła się służyć. Nosi nasz znak. Jest nasza. Ale przecież ciebie interesuje inna kobieta. Mów, białowłosy.
To musi być jakiś zły urok. Wiedźminie, pomóż jej, proszę.
Przede wszystkim musimy ją stąd zabrać. Wiedźmy już wiedzą, że po nią przyszliśmy. Zaraz mogą przysłać coś groźniejszego niż biesa.
Nie ruszę się stąd, dopóki mi nie powiesz, że da się ją odczarować.
Obawiam się, że to nie jest zły urok.
Więc co w takim razie?
Wynik tego, co przeszło. Utrata dziecka, porwanie przez biesa, życie w wiedźmiej wiosce i opiekowanie się dziećmi, które zaginęły. To wszystko odcisnęło na niej piętno.
Czyli nie umiesz jej pomóc? Już na zawsze taka zostanie?
Przykro mi.
Zabiorę ją do pustelnika z Gór Sinych. Spotkałem go kiedyś, dawno temu. Bardzo mądry człowiek, ma prawdziwy dar uzdrawiania.
Warto spróbować.
Jadę z tobą.
Niestety to niemożliwe.
Dlaczego?
Masz zobowiązania wobec Kościoła Wiecznego Ognia. Kiedy tylko załatwimy sprawę w Velen, wrócisz ze mną do Oxenfurtu.
Powiedziałeś, że uratujesz moją matkę.
Dotrzymałem słowa. Teraz zaopiekuje się nią twój ojciec.
Zaopiekuję? Wiesz, kim on jest? Wiesz, co jej robił?
Zapewnia, że się zmienił, a ja widzę w nim prawdziwą skruchę i żal za grzechy. Zaopiekuję się nią, a ty masz teraz nowe życie i nowe obowiązki wobec Wiecznego Ognia.
Nie bój się. Wszystko będzie dobrze. Nie tknę już wódki. Nigdy, rozumiesz? Zabiorę mamę do znachora, a kiedy ją uzdrowi, wrócimy po ciebie.
Przysięgnij.
Przysięgam.
Wiedźmini zostali stworzeni, żeby zabijać potwory. Nie jest ważne, kto zleca zadanie. Ważne jest, żeby zapłata się zgadzała. Skrupuły nie są mile widziane. Wiedźmin ma zrobić swoje bez zbędnych dywagacji. Ma podnieść rzucony mu mieszek i ruszyć swoją drogą. Ludzie nie oczekują, że Wiedźmin ochroni ich przed nimi samymi.